Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie po wspaniałej medytacji, medytacji oczyszczającej, ale również z błogosławieństwami na nowy rok numerologiczny. Dla tych, którzy wykupili, kręci się, kręci na Click Meetingu, później dopiero jeszcze się nie ukręciło, później dopiero będzie się kręciło na YouTubie i później będę link tym, którzy zapłacili, wysyłała. Jeżeli ktoś chce zakupić, to bardzo proszę, jeszcze jest możliwość. Informacji już nie ma pod filmikiem, ale pod wczorajszym filmikiem, więc czy warto, czy nie warto, kto był, to niech powie, czy fajna medytacja, czy warto było zamiast na obiad to kupić sobie na przykład medytację, tak? Niesamowita, wspaniała energia. Dobrze, kochani, co jutro? Co jutro? Jutro, słuchajcie, 14 września, czwartek i teoretycznie powinien być to zły dzień ze względu na to, że jesteśmy jeden dzień przed nowiem i 15 nów księżyca i do 15 wszystko może się kiepścić. Ale los łaskawy, że 14 będzie dobry dzień, pomimo że przed nowiem i przed zmianą lat numerologicznych. Dlaczego? Dlatego, że, kochani, jest to czwartek, czwartek dzień jowiszowy, czyli rządzi nim planeta szczęścia, czyli myślę, że będziemy mieli szczęście, o ile dupkę ruszymy z kanapy, to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, kochani, są całkiem dobre aspekty planet. I trzecia rzecz, kochani, jest bardzo dobra numerologia, bo teraz tak, zacznijmy może od numerologii. Piątka z dnia, trójka, nie trójka, przepraszam, dziewiątka z miesiąca i siódemka z roku. Co nam to daje? Daje nam trójkę, czyli nie dość, że dzień jowiszowy, nie dość, że o godzinie 14:27 księżyc w trygonie <coughs> do Jowisza, przepraszam, bo cały czas gadałam, to jeszcze trójka z całości, więc dużo rzeczy będzie nam się udawało. No i myślę, że też no możemy tak naprawdę załatwiać trudne, trudne sprawy. No i teraz jeszcze w nocy o godzinie 00:04 Księżyc w koniunkcji do Merkurego, czyli myślę, że niektórzy nie będą mogli spać, bo będą myśleli w głowie, wiercili, co zrobić, żeby było lepiej, jak rozwiązać problem, tak? Ale myślę, że naprawdę i numerologicznie, i aspektowo, i wszelako, jak na 14 bardzo dobrze. Odpowiedź dla Tycjanki, cześć Tycjanka w ogóle, niedawno się widziałyśmy w sobotę, bardzo miło było się zobaczyć. Jabłko, zasada zawsze, po nowiu do pełni, po nowiu do pełni, wtedy wymieniamy jabłko. Dobra, czyli to mamy. Ja jeszcze chciałabym Kasi E.
wyciągnąć kartę dziękczynną, która płacąc za medytację też wsparła kanał. Dopiero dzisiaj to zobaczyłam. Pani Kasiu, bardzo dziękuję za wsparcie kanału. Dla Pani karta Troszcz się. Archanioł Gabriel mówi, gdy troszczysz się o dzieci, w istocie troszczysz się także o dziecko w tobie. Obydwie aktywności są teraz dla ciebie ważne. Czyli troszczyć się o swoją córunię, bo ja wiem, że ma Pani piękną córunię, i troszczyć się o siebie, o swoje wewnętrzne dziecko i bawić się na całego. Amen. To dla Pani. A teraz będę wyciągała karty i może spiral tarota, bo chyba się stęskniłam za spiral tarotem. Wyciągnę z magicznego, chociaż dobra, zagłosujcie. Zagłosujcie. Czy wolicie spiral, czy wolicie wróżkowy? Czy spiral, czy wróżkowy? Spiral Mateusz raz. Czekam na jeszcze dwie osoby. Wróżkowy spiral, zwyciężył spiral. Zwyciężył spiral, jutro będzie wróżkowy. Jeszcze widzę, że jedna pani ma urodziny, pani Monika, dużo zdrowia i słodyczy. Magdalenka pani życzy i myślę, że inni też. I dla pani karta anielska na cały rok, od urodzin do urodzin, odwaga. Archanioł Ariel mówi, bądź odważna i broń swoich przekonań. Czyli też rób rzeczy niemożliwe do zrealizowania, bądź w tym wszystkim odważna. Amen. I wyciągam teraz karty. Będę wyciągała od byka, czwartek. Energetyka dzisiaj będzie taka ekspresowa, bo zaraz muszę i mam nadzieję, że się to poprzegrywa jeszcze dzisiaj. Kiedyś mi się dopiero rano przegrało, ale mam nadzieję, że dzisiaj, że będę mogła Wam dzisiaj wysłać medytację, ci, którzy opłacili. Co dla byka na jutro? Co dla byka na jutro? No nie popisałam się, dwójka mieczy, karta X. Czyli jeżeli coś Wam nie będzie wychodziło, to odpuścić, powiedzieć pas, nie idę dalej, tak? Ewentualnie z dobrych rzeczy, no to różnego rodzaju zagwozdki, dwa skrajne myślenia trzeba będzie połączyć. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt piątka pucharów, połowiczny sukces. Czyli z niektórych rzeczy będziecie zadowolone, z niektórych nie. Nieszczególny dzień do spraw uczuciowych, czyli bądźcie ostrożne z deklaracjami. Co dla raka? Dla raka król mieczy, czyli raki będą bardzo inteligentne, będą wiedziały, czego chcą. Jeżeli by miały do załatwienia jakieś trudne sprawy urzędowe, napisanie jakiegoś pisma, czy porozmawianie z kimś, od kogo dużo zależy, to dobry czas.
Co dla lwa? Dla lwa, kochani, eremita pustelnik, czyli zrobienie porządku w swoim wnętrzu, rozliczenie się z przeszłością, bardzo pasuje do przednowiu, jak również zadbanie o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne. Jeżeli potrzebować będziecie odizolowania, to sobie na nie pozwolić. Dobrze. Dobrze, mam lwa, teraz panna. Co dla panny na jutro? Karta koło fortuny, czyli przede wszystkim koło fortuny bardzo aktywny dzień. Może być pełen zmian, zaskakujących sytuacji i nie muszą być złe. Drogie panny, bierzcie to, co los wam niesie i wykorzystujcie na maksa. Co dla wagi? Dla wagi piątka buław, karta konfliktu. Możecie być złe same na siebie, ale nie ma co się złościć, tylko trzeba złą energię rozpuścić, zaakceptować, przepracować, albo złe na innych. Nadmiar energii starajcie się spożytkować na dobre rzeczy, albo po prostu wyćwiczyć, albo wykochać. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona dziewiątka pucharów, bardzo dobra karta, karta spełnienia, zadowolenia, ale też takiej chęci bycia troszeczkę obok, czyli cieszenia się z tego, co inni mają, z tego, co macie, dogadzanie sobie, ale może też święty spokój. I jutro warto sobie na coś fajnego z wyższej półki pozwolić. Co dla Strzelca? Karta Księżyc, więc te strzelce, które lubią księżyc, będą zadowolone. Daje to Wam większe zdolności takie ezoteryczne, większą intuicję, większą twórczość, ale przy negatywnych aspektach też dużo lęków i tendencję do wyolbrzymiania różnych rzeczy, czyli nie wyolbrzymiać, a lęki rozpuszczać. Co dla koziorożca? Dla koziorożca karta cierpliwości, czyli sprawy koziorożców będą szły w odpowiednim kierunku, aczkolwiek na efekty, spełnienie koziorożce będą musiały jeszcze troszeczkę poczekać. Co dla wodnika? Dla wodnika karta wieża, czyli sprawy związane z domem, mieszkaniem będą ważne. I ostatni dzwonek, żeby przed nowym rokiem numerologicznym posprzątać dom, mieszkanie. Dzyń, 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 sprzątajcie, realizujcie, róbcie, wyrzucajcie. Zwrócić uwagę na kręgosłup i żeby nie było jutro jakiegoś urazu. Co dla ryb? Dla ryb piękna królowa pucharów, czyli ryby będą jutro promieniowały przepiękną energią, energią twórczości, bycia takiej elegancką i trudne sprawy niech załatwiają na urok osobisty. Sprawy związane z kobietą, kobietami będą ważne. I ostatni karta dla barana na jutro, bardzo dobra, trójeczka pucharów, karta ploteczek, karta niezłej zabawy, karta picia winka, plotkujcie, bawcie się z innymi i się radujcie życiem. I w związku z tym, że afirmacje mi się skończyły, to dla nas wszystkich wyciągałam te karty na medytacji, wyciągnę z kluczy anielskich przesłanie dla nas wszystkich na jutro, to czym powinniśmy się zajmować. Żyj w zgodzie z samym sobą, samą sobą, czyli żyjmy w zgodzie z samą sobą, samym sobą. Super, bardzo się cieszę. Kochani, ci, którzy opłacili webinar, postaram się dzisiaj, będę siedziała do upadłego, jak się zmieli, żeby wysłać. Jeżeli ktoś by do jutra, do godziny 12 nie dostał nagrania, to wtedy proszę telefonicznie się ze mną kontaktować. 608 626 405, ja jutro przyjmuję, ale między klientami będę odzwaniała w razie czego. Kochani, bardzo dziękuję za dzisiejszy dzień, dziękuję za uczestnictwo w medytacji. Następna medytacja, webinar 28 września na temat trzech archaniołów, przepiękna, i anioła stróża, i będą przesłania od anioła stróża. Dziękuję, do widzenia, pa kochani.
Już przegrywam.